Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard i witam w kolejnym odcinku z rynku Steam. A jak to pewnie oglądacie, już jest poniedziałeczek, więc kurczę, lipka, trzeba niektórzy do szkoły się szykować, niektórzy do uczelni, niektórzy do pracy. No lipa. Eee, a co, dzisiaj o Kopenhadze w sumie, bo mało było ostatnim czasem. Kolejny stan Kopenhagi, dalej bez promocji. Trzeba by było zajrzeć aż ile to już dni bez promocji, zaraz też sprawdzimy. No i co, i tylko szybkim wstępem jeszcze. Najlepsza strona do wymiany swoich skinów, SkinsMonkey oczywiście, darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELzard przy wymianie. Więc linka do strony będziecie mieli w opisie. Jeżeli korzystacie z stronki z moim kodem, to oczywiście wspieracie mnie, a ja wam mogę na moich odcineczkach rozdawać coraz lepsze skiny. Dodatkowo strona nie wlicza ceny naklejek do ceny skinów, więc wyjmiecie mnóstwo, mnóstwo craftów, e, które są naprawdę fajne, jakieś apeksiki, a to zdrapane chyba. E, I tego jest naprawdę mnóstwo. E, I na tym możecie dużo zarobić, bo jak wy, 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 kurczę, wywalicie coś drogiego sobie do ekwipunku, to potem można to dużo, dużo drożej sprzedać na rynku Steam. Polecam. I do tego jakby jeszcze było mało, dodatkowo trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania z kodem ELzard. Więc co, e, tyle. A my przechodzimy sobie e, do marketu e, Steama. Generalnie Kopenhagen, czyli to, co nas interesuje. Zaczniemy sobie od kapsułek. Kapsul i zobaczymy, jak tutaj się sytuacja ma, bo tutaj sytuacja ma się jakby promocja już była. To jest bardzo piękne, lecz, znaczy bardzo piękne, tak spadające kapsuły na rynku, czy są bardzo piękne? Eee, to można tak to nazwać, okej. Nazywajmy to tak. I zobaczmy sobie, ile jest już e, bez promocji. Mamy tak, jest czternasty, na rynku się pojawiły dwudziestego ósmego, czyli dwudziestego pierwszego się pojawiły na rynku, a zobaczcie, że jest czternasty, czyli tak naprawdę e, minęło już dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty, trzydziesty pierwszy są cztery dni, to osiemnaście dni nie ma jeszcze promocji. Zaczyna być długo, zaczyna być źle, powolutku zaczyna być źle jak dla mnie, e, no bo sama promocja pewnie będzie trwała dwa tygodnie minimalnie. To taki plan naprawdę patrzenia minimum, czyli już tak naprawdę event będzie w gierce miesiąc. Okej, ja ten miesiąc akceptuję, dla mnie to jest jeszcze akceptowalne. Miesiąc, miesiąc i tydzień też jeszcze akceptuję, ale miesiąc i dwa tygodnie, miesiąc i trzy tygodnie, to już jest dla mnie dużo. To już jest dla mnie dosyć długo, miesiąc, jakby eventy powinny trwać po miesiąc max. To jest takie moje zdanie, jeżeli chodzi o takie eventy. A tutaj widzimy co, że już ten miesiąc prawdopodobnie zostanie przekroczony, no bo nie, nie opłaca się, żeby promocja nie została dodana, więc to wiecie. I tak, generalnie jeżeli patrzymy supply'owo, tak jak ostatnio, wygląda to dobrze. Może sobie na ostatnim odcinku. Wygląda to dosyć dobrze, jak na okres jakim są i kurczę, mało tego na rynku jest. Czyli Kopenhaga nie jest póki co jakaś, nie wygląda przynajmniej na samym rynku Steam, jakby była jakaś strasznie przeinwestowana. Wiadomo, tak to się mówi, promocja weryfikuje ten event, ale póki co wygląda dobrze. E, chciałem, nie wiem, czy widzieliście jeszcze Donka, zaraz pokażę wam. E, zobaczymy sobie w holo, jak się holo trzymają, bo również będziemy składali zamówienia. Pokażę wam kilka zamówień, które ja będę chciał składać e, i na jakie hologramy. Mm, o, frytki są najtańsze, widzę. E, Copenhagen, Wolves. Właśnie tak, co jest kurwa, na pewno nie. E, Okej, autograf. E, Donk, co ciekawe, jest na drugim miejscu. To mnie ciekawiło. Okej, ludziom widzę, że siada ten autograf. Okej, ktoś nie, nie, nie orientuje się, czemu ta cena tego autografu jest taka duża. Ktoś może wie, to może napisać w komentarzu, bo to w sumie mnie zaciekawiło, czemu to jest takie drogie. Donk, no, co by tu powiedzieć? Po odpadnięciu z Majora, po końcu Majora, no, powiem wam, że niezły zjazd zaliczył ten chłopak. Eee, zobaczcie to, dwieście trzydzieści, tu już był osiem dych, sto pięćdziesiąt i tak spada, i tak spada i naprawdę, no, na promocji to on będzie z trzy cztery dychy skoszował. Dobra, zaraz przejdziemy do moich zamówień. Przede wszystkim byś chciał na kilka rzeczy. Koi, na pewno będę kupować koi. Koi będę kupować jak i zwykłe, jak i w autografach, bo naprawdę mi ta naklejka e, się podoba. Czy ja będę dużo inwestować w Kopenhagę? Kilka stów i to jest tak jak zawsze, nie inwestuję więcej niż kilka stów, każdy event po kilka stów i też nie jest tak, że jakoś super wierzę lub super nie wierzę w ten event. Póki co jest nastawiony neutralnie, w dalszym ciągu bez promki, to mnie jedynie tutaj e, martwi. E, więc mi się wydaje, że to jak patrzę na te ceny, będę starał się wyjąć koi po jakieś dwadzieścia pięć dwadzieścia złotych. Takie zlecenia będę tworzyć na koi, bo wydaje mi się, że to dobra cena, atrakcyjna. Mm. Chmurki jeszcze zobaczymy, bo też nie chcę dużego budżetu, a chmurki są też dosyć drogie. Bardziej mi koi siada od chmurek, więc bardziej tutaj w koi na pewno polecę. Możliwe, że chmurki, ale raczej jak już bym wybierał, to glitter chmurki, e, jeżeli mam już tutaj wam e, mówić. Copenhagen Flames oczywiście musi wyskoczyć. E, holo, okej, holo, holo, więc zjeżdżamy w dół. Glitterki też wam pokażę. Xantaresa raczej nie będę kupować, bardziej się wolę na właśnie na koi poświęcić. E, na pewno sobie kupię z Justa właśnie sobie kupię, e, który według mnie wygląda bardzo fajnie i ma fajny nick i fajnie ten autograf się... No, fajnie rynek na pewno działa, jeżeli chodzi o to. Fajnie wygląda, nie jest duży, widać całą naklejkę praktycznie, ładny Justik, e, fajny w sumie nick, e, jakby na, na stickera, więc tutaj też będziemy składać zamówienia. Tu myślę, że jakieś sześć siedem złotych będę się chciał, oczywiście to jest takie zamówienie złożę. Czy to wejdzie? Nie mam pojęcia, generalnie już to powinienem kupować, ale póki co się jeszcze wstrzymuję, bo tym szybciej złożę zlecenie, tym lepiej. To jest głupota, to to robię, więc tak jak wam mówię, jeżeli chcecie się przygotować dobrze, już lepiej składać zamówienie. E, Wini. Czy będę kupować Winiego? Również myślę, że się pokorcę. Mm, to również będę bardzo chciał tanio. No, nie oszukujmy się, ta paruwa jest zajebista. Do tego Imperial samo w sobie fajn, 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 więc mam nadzieję, że Imperial się wypierdolą w eventach wszystkich i nie zobaczymy ich nigdzie, będą grali pijak. Życzę im jak najgorzej, żeby mieć jak najlepsze pieniążki z tego oczywiście na rynku Steam. Tak, jest to <laughs> smutne, ale tak życzę i tym, tym dobra, nie, nie będę nic złego życzył Winiemu, ale życzę mu, żeby z awki i innych rzeczy tak nie siadało, jak siada do teraz i żeby tak we sport, odszedł do sportu w ogóle życzę mu, e, jeżeli już to mówić. Spirit nie, nie będziemy tu inwestować w Spirit. E, głównie tutaj widzę, że będę się na Koi, na, na, na tych, na Imperialcach e, skupiał, jeżeli chodzi o to. E, kilka autografów też z Imperialców kupimy, ale przede wszystkim Większość, e, gli-, o, źle wpisałem, rzeczy, jakie będę też chciał zrobić, to będzie to na glitterkach. Dosyć sporo zam-, zamierzam kupić glitterków. E, podobnie co do holo, mm, podzielę gdzieś na pół ten budżet, holo glitter. E, chmurki na pewno. Jakie, jaka cena? Myślę, że koło trzech, czterech będę chciał tutaj złożyć na zamówienia. Tanio, tanio, ale jak chcę jak najtaniej to wyjąć i jak będę się kupować, będzie super, jak nie, no będzie kurwa lipa, no ale zobaczymy, jak będzie to wyglądać. trzy, cztery, mm, autografów tutaj mało będę chciał z glitterów, w sumie to żadnego, tak mi się wydaje, że nie będę chciał kupić glitterów. Bardziej, chociaż tego Winiego glitter może sobie dokupimy, to nie jest głupie, żeby go kupić w glitterze. Dobrze, to o No Way'a w sumie też, bo też spoko nick do tego Imperial. Też mi się wydaje, że No Way'a może coś pójdziemy. Eee, ale na Koi... Kurczę, myślę. Koi, Koi będę dużo kupować yy, glitterów z Imperiala na pewno. Powiem wam, że tego chcę troszkę pokupować. Ale ty, oni są przecież drożsi, to czemu ja, ja dziś jestem ślepy, przepraszam. Oni są na pewno dużo drożsi, tak lecę i lecę. Cena już po złoty trzydzieści się nie zatrzymuje. Sorry za, za mnie dzisiaj. Eee, Gamer Legion, w ogóle taki strony potencjał, to co było wcześniej, było dużo lepsze. Na pewno tutaj Imperialków, coś z Imperialków na pewno się pokurci, pokorcimy. Bardzo ładnie mi wyglądają w glitterze. A cena, jaką będę celować, Imperial w glitterze, złoty coś. Jeszcze nie znam dokładnej, jak będę składać, wtedy się zastanowię bliżej. E, I powiem tak, historia jest bardzo ważna, warto sobie porównywać ze starych eventów, widzowie. Porównywajcie, to jest dobre. Sobie ze starych eventów porównywać ceny. E, Koi również, ale tutaj bardziej glitterki, e, kurczę, bardziej Imperial Glitter. Więc co, widzowie, to było tyle w tym filmie. Jeżeli wam się materiały z inwestowania podobają, strzelcie subika na kanale, e, wbijajcie na SkinsMonkey. Życzę miłego dzionka, trzymajcie się, cześć, cześć.